Dzisiaj będzie w ogóle ciekawie, bo wpadłem na pomysł, że <laughs> zrobimy to nawet Monika nie wiedziała, co będzie do chwili i 5 minut przed.
No w szoku jestem.
No, zrobimy dzisiaj steka w zmywarce. Zobaczymy, czy da radę. O, w zmywarce. Tak, w zmywarce. Co mam? Pięknego irlandzkiego rib eye'a. Bardzo dobrej jakości mięso. Zaopatrzyłem się za granicą. Będziemy wakumować. Daję to w próżnię. Nie daję do tego ani soli, ani pieprzu, ani rozmarynu, ani czosnku, ani soli.
Nic?
Nic.
Wow.
Aromatyzować będziemy później. Ja chcę go zrobić tylko pierw w zmywarce, a później będziemy aromatyzować na patelni rozmarynem i czosnkiem. A do jedzenia będziemy używać po prostu soli i pieprzu. Tak sobie to wymyśliłem. A co z tego wyjdzie? Nie wiem. Nigdy nie robiłem. Robię to pierwszy raz, ale chcę to z wami wypróbować.
To jest niespodzianka.
Zobaczymy, czy to będzie działać. Także puszczam to w wakuum. Dobra. Jest zawakuumowane. To jest alternatywa dla tych ludzi, co nie mają urządzenia do sous vide, a chcieliby taki sobie sposób wypróbować, a mają zmywarkę, bo chyba zmywarkę to ma każdy w domu. Dobra, idziemy do zmywary. My też mamy zmywarkę. Tak się złożyło.
Ha!
<laughs>
Mamy też psa.
Psa też możemy do zmywarki wrzucić. No. Teraz, dobra, i teraz musimy wybrać odpowiedni program. Ja mam gdzieś steka grubości około 2 cm. W przepisach sous vide pisze, że trzeba na każdy centymetr godzinę. Ja tu mam fajny program czwarty, który ma 50 stopni. My chcemy steka na 56, czyli by pasowało, jakbyśmy mieli go na 50, później na patelni dociągniemy do 56 i to będzie właśnie to medium, co my lubimy. Dobra, także nastawimy program czwarty, 50 stopni i wrzucamy do zmywarki. Ja nie mam nic w zmywarce, bo nie ma nic do mycia.
Z tabletką czy bez?
No jak z tabletką? Co ty chcesz go myć? No co ty? Dobra, wrzucamy go. Jakby ktoś tam mył naczynia i sobie wrzucił steka do tego, to tam się nic nie stanie, bo on i tak jest zapakowany. No ale my nic nie mamy.
Dokładnie.
My nic nie mamy do mycia, także będziemy robili tylko steka. Dobra, odpalam. Program czwarty, 50 stopni, godzina 40. No, może być mało, ale wypróbujemy. Najwyżej podciągniemy sobie go na patelnię, będziemy temperaturę sprawdzać. Włączam. Godzina 40, czekamy. W międzyczasie, co, po piwko napijemy, nie?
Nie, mojito.
Ty mojito? Ja mam piwo tylko. Bez reklamy. Dobra, widzimy się pod koniec mycia, <laughs> robienia steka. Także godzina 40. Tyle. 5 minut zostało w zmywareczce naszego kotleta. Zacznę aromatyzować już tłuszcz. Patelnia żeliwna. Olej zwykły, nie oliwa z oliwek, żadnych aromatów, ma być neutralny.
Zwykły?
Daję troszeczkę więcej. Do tego 50 gramulców masła. Mam tutaj dwa ząbki czosnku, takie większe. Zostawiam w łupkach. Łupki chronią i też dodają aromatu. Patrz ten jak jedzie.
Nasz pies też dodaje aromatu <laughs> cały czas.
Rozmaryn. I to się będzie aromatyzować. Tak jest. Idziemy zobaczyć, jak wygląda nasz stek. Wezmę na wszelki wypadek obcęgę, jakby był za gorący. Zobaczymy.
Już koniec?
2 minuty. Dobra, za 2 minuty się włączymy. Dobra, wyłącz. Dobra, zobaczmy, jak to wygląda. No jest.
Super.
No dobra, no idziemy z tym i zobaczymy, jak to wygląda. Temperatura i będziemy kończyć. Dawajcie. Ciepło jest. Podejdź bliżej. No jest ciepłe. Tutaj wszystko się ładnie aromatyzuje. Zobaczcie. O, ale pachnie. Dobra. Rozcinamy i zobaczymy, jaką to ma temperaturę. Czekaj, wezmę sobie trochę papieru. Wygląda jak wygląda. No wiadomo, no było metodą sous vide robione, nie? Okej, dajemy. Dobra, weź wyłącz. Musimy jeszcze szybko temperaturę, bo nie sprawdziłem, a już wrzuciłem na patelachę. Tak jest. 45 idzie do góry. Dobra. Teraz wrócimy na drugą stronę. O, tak. Nie wygląda to pięknie. Mogę złapać? Gorąco. No czy patrzysz, kolego? Jest główny. Tymi wszystkimi aromatami teraz będziemy polewać. Wygląda to przepięknie. Sprawdzam cały czas w międzyczasie temperaturę, żeby go nie przeciągnąć. Ale to wygląda ładnie.
Kamerę widać w tym. Jak domyłaś ładnie, to pięknie były grille myte.
Mhm. Mhm.
Dobra, damy znowu na drugą stronę. Ja już kiedyś mówiłem, że steki można sobie obracać tak często, jak sobie chcecie. Nie ma żadnej zasady na to. A, widać, no. Dobra, daj bliżej na mięsko. Dlatego właśnie nie dawałem do wakuma żadnych sosów, żadnego rozmarynu, tylko po prostu chciałem ten tłuszcz z masłem zaromatyzować i żeby to się z tym robiło. Ok. Dobra, będziemy to teraz powtarzać i jak będzie gotowy, wyciągniemy i będziemy sprawdzać, czy to jest w ogóle dobre, czy da się to jeść. Stek ze zmywarki. Nie? Cut! Wygląda dobrze? Dobrze, czyli wyciągamy. Sprawdźmy, co z tego wyszło. O, ale pachnie. Zobaczymy, jaką ma temperaturę, bo to jest ważne. O, panie, trochę przeciągłem. Przeciągłem. Nic. Zobaczymy. No mówię, ja to robiłem pierwszy raz. Nie mam doświadczenia. Dobra. Kroimy przez środek klasycznie i zobaczymy, co z tego będzie. I nie, no tragedii nie ma. Co? No jest trochę przeciągnięty, no to muszę przyznać, no niestety. Ale robiłem pierwszy raz. Trudno, nie wyrzucę, zjemy. Dobra, spróbujmy to.
Stek pieprzowy, sól z gruboziarnistym pieprzem. Dlatego nie soliłem, nie pieprzyłem wcześniej, bo będziemy sobie... Ale soczysty jest. Ale coś tam widać, nie? Zobacz. Podejdź bliżej, bo kapie. Widać kolorek?
Jest, różowy jest.
Jest. Trochę różowy jest. Czyli da się. Jak stek. Jak stek. Trochę przeciągnięty. A to jest dobre. Jest jadalne. Jest miękki. Jest smaczny. Można zrobić <laughs> steka w zmywarce. Jest jadalny.
Pierwszy raz coś takiego robiłeś.
Pierwszy raz. No może wiesz co? Może on był za chudy, on powinien być troszeczkę grubszy,
Aha.
bo on bardzo szybko doszedł na tej patelni. Jako chciałem troszeczkę sobie dłużej poaromatyzować, ale on szybciej doszedł. Grubszy stek. Wiadomo, trzeba to parę razy spróbować, ale to na pewno wyjdzie. To jest do zrobienia. Także macie pomysły, jakbyście chcieli kiedyś steka metodą sous vide. To robić. Mi smakuje, nie? No, także jak się podobało, to jakiegoś znaka zostawić, bo im więcej nas będzie, im lepszy zasięg, tym będziemy robić lepsze rzeczy, tym będziemy mieli też więcej rzeczy dla Was. Jak będzie dość dużo subskrybentów, będzie dużo polubień, dużo komentarzy, to będzie można już rozmawiać z firmami, którymi jesteśmy w kontakcie i będą jakieś niespodzianki, jakieś nagrody, które będziemy rozlosowywać. Dla Was to jest tylko, czekaj, gdzie? Tu na dole ten znaczek, to wystarczy tu wejść, to już jest subskrypcja, dużo nie trzeba robić. A dla nas to jest dużo, a dla Was niewiele. Także do następnego. Ciao!